Face to face!
Face to face, 46.
46 the R win!
46 The Arvind. Dawno nie grałem face to face od The Arvind.
Ja też nie.
A ja w ogóle z wami nie grałem.
Także...
<clears throat>
Nie tęsknili.
No, nie tylko ty.
Co?
Sylo też nie grał na przykład, nie?
Tęskniliśmy, tęskniliśmy. Aha, dobra, ale dobra. O Sylu już nie mówię, ja już zapomniałem w ogóle, kto to jest. Kto to jest Sylo?
Także no, to prawda, to prawda. Kto to jest Sylo w ogóle?
Kto to Sylo?
Gdzie on jest?
Lulz.
Powiedzcie wy mi. Gdzie jest Sylo w takich momentach?
High Life Warszawski. Sylo High Life Warszawski. Co się stało?
Gdzie jest Sylo? Co się dzieje z Sylem?
No nie ma go.
<laughs>
<laughs> O Boże święty.
O, spadł. Aha, dobra, znowu! <laughs> Co jest?
Jezus Maria!
Nie, tak się zorientowałem już po chwili dopiero, tak, że jak zobaczyłem, że nie ma punktu na koniec, tak o.
No nie, ja już byłem tak, już prawie kończyłem to, no.
Za wolno, za wolno, za wolno, za wolno.
Ja dupię.
Już prawie to kończyłem.
No prawie kończyłem, no.
Ja już zobaczyłem tylko nazwę The Arvind i tak... Na pewno.
A ja miałem tak, o.
Na pewno tak jest.
No i...
Na 100%.
Walnijcie go, bo jest pierwszy i jedzie gównem! Jedzie panto! Walnijcie go!
No już!
Zostałem walnięty spokojnie.
Wywalony.
Został walnięty przeze mnie.
Dziękuję.
Dopiero trzecia osoba, co prawda, mnie palnęła, ale palnęła. I trzeba było Shepardzika teraz bić, Bartek.
A to taki tutaj klasyczek się szykował trochę, bo tak widziałem,
A, nie chciało mi się. <laughs>
Tak, to prawda.
jak jedzie w twoją stronę.
Tak, dlatego zatrzymałem się, nie? Żeby nie było.
O!
O, dobrze!
O nie.
Ty, ale jakim cudem tu Ola w ogóle była jeszcze?
No.
No, dojechała.
Bo jak chciałam przytrącić wcześniej ciebie, Hogaty, no to wypadłam.
Aha.
Aha.
A, dobra,
Aha.
To dużo tłumaczy.
tego się nie... I znowu! Co jest?
To.
Ej, czemu jestem pierwszy? What the heck?
No, bo tu cały czas Ola jeździ, huncik jeszcze tam.
No i dobrze. Ola, słuchajcie, dobrze, Ola. Teraz Bartka, Bartka, Bartka.
Kurde, strącił, dobra.
Bartka i Shepardzika później.
Leżę, leżę.
Bartka jeszcze Pardzika,
Leżę, leżę.
I Shepardzik dalej do skuncenia, ty.
proste, że tak. Proste, że Shepardzika. Ona tutaj dalej jeździ, no!
No właśnie mówię, to jest to. Ja już praktycznie na mecie byłem, nie?
A nie trafiła!
A tu Ola jeszcze jedzie.
<laughs>
Trafiła, nie trafiła!
Odbiłam się.
Jezus, tak dobrze.
Ale jeszcze ja mnie to czeka.
Nie trafiła cię?
Nie trafiła, ale ja cię trafię.
Ale to jeszcze mnie to czeka. Spotkanie z Olą.
Ola, no wal go! No co jest? Czemu nie walisz chłopa na pierwszym miejscu? I teraz przejechałaś!
Nie wiem, trudno.
Zoom.
Jeszcze ci go zatrzymałem pantem.
Ja sam zatrzymałem tylko troszeczkę.
Praktycznie.
Pantoflem, ziomek.
Pantem zatrzymałem ci chłopa, a ty nie bijesz wtedy, no co jest?
To Sylo jest warszawskim. <laughs>
Także...
Cześć, Hogaty.
Kurczę, siema, siema.
Pojechała dalej po prostu.
Ja pierdzielę, no.
A też nie wiem, bo to jest takie krówsko, no tak.
Najgorszy moment. No i teraz będzie się Shepard domyścił na wszystkich. Dzięki, Ola.
Tak
Dzięki, Ola, jak zwykle, kurde,
Nie ma za co.
będzie. Ho, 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 ho.
zrujnowałeś grę.
Oj, oj, oj.
Teraz będzie zemsta Shepardzika.
Że pardzika
Tak
Masz, Ola.
tak właśnie jest.
zwana.
<clears throat>
Kurde!
Dobrze zrobiony. Także jak zemsta faraona, to będzie zemsta Sheparda w tym momencie.
Bo jedzie buggy rampą, więc...
<laughs> No tak niebezpiecznie tutaj jest.
Uwaga, uwaga, uwaga.
Nie czuję się dzisiaj zbyt na siłach, żeby...
Nie, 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 nie.
Zatrzymałem się, spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Jedź. Dobra. Shepardzik.
Co?
Teraz co ja będę miał w ogóle buggy rampę, nie? Nie dół.
No jajco, chłopie, zatrzymaj się, poczekaj.
Spierdalaj.
Okej.
Ue, a, Joe mnie zatrzymało.
<laughs>
<laughs> Dobra, kto jest pierwszy?
<laughs>
Jeden.
Shepard.
Shepardzik!
Ale zaraz, spokojnie, zaraz będzie Hogaty. On dojeżdża, jest zaraz za
Aha.
A to obu was załatwię.
mną.
Na razie nie jestem, więc...
Ale możesz z obu, jak mnie walniesz.
Bardzo chętnie.
No może, może, ale nie musi.
Ale chcę.
<laughs> No to nieźle ci poszło, Bartek. <laughs>
Nie trafię. <laughs> To jeszcze Ole walnę.
Jezus Maria, nie rób tego.
Nie no, chłopie, zostaw mnie.
Jezus Maria, co za... O, walnę wszystkich.
Ale w ogóle najlepsze jest to, że chłop jeszcze
<laughs>
On się zatrzymał się tam, tak, on się zatrzymał tam w ogóle.
bardziej do mnie był skierowany dalej, nie?
What the fuck?
Tak.
Pomiędzy się zmieściłem, no.
Bliżej był palnięcia mnie, bo on nie jechał na pierwszego, on chciał walnąć dwóch.
No tak.
No tak, i pojechałem na środku, nie wiedziałem, którego w ogóle dotknąć, nie?
A nie byle pierwszego palnąć, nie?
Pierwszy.
Wow, ciekawe, może tego Bartek, który jedzie pierwszy, nie? Mu najlepiej
Nie.
Kurwa, szmato.
go śmignąć.
To by było głupie.
O, żyje, żyje, żyje. No, walnij go! Dobrze.
Walnąłem.
Zostałem palnięty.
Ola, Ola, dobij!
Zostałem palnięty. O kurczę, ile
Ale on żyje!
Ale...
przetrwać?
Ty, jak ty, Ola, jak ty go...
Wszystko.
Ja go...
Jak ty, ale jakim cudem ty w niego nie wjechałeś?
Chłopie, zrobiłem wsteczny i dotknęła mnie tak bokiem i poleciała sama.
Ola! Ty Hanie! O.
O, dobra, tego Ola nie przepchnie.
Jurej, okaj,
Nie.
Buggy rampą, więc git przynajmniej.
okaj, jurej. Co, czym jedziesz? <laughs>
<laughs> No cóż, Bartek.
Nie, ale jedź, jedź na niego, jedź na niego, nie słuchaj go, on, walniesz go.
Zostaw mnie, proszę.
Bartek.
Ja cię nie
Jak jedziesz, Ola, na
Walniesz go, walniesz go, Ola.
dotknąłem cię.
mnie, to jedź też na Shepardzika
Ola, jedź.
Nie
Gdzie on jedzie?
przynajmniej.
dotknąłem cię.
Jadę z tym taranem, więc...
Jedź, jedź, Ola, nie, nie, bo ty wjedziesz pod niego, na easy.
Oho.
O, widzisz, mówiłem.
No i teraz Sheparda.
No i nara. <laughs>
A, no nie, no i typowo, typowo.
Akurat nie była po mojej stronie,
Podkręciło tam akurat.
Ale powiem ci, że to ja się bardziej wystawiłem w sumie niż Ola mnie palnęła, bo próbowałem ją wykręcić jeszcze.
można powiedzieć.
Jezu!
A wyszło tak, że...
A, to Shepard.
<laughs> Dobra, Bartek mnie skuncił przypadkiem, bo chciałem go jebnąć, a wypadłem jak
<laughs> Ale co ja nie byłem?
<laughs>
debil.
To też ja byłem, nie
No,
Ale to
wrąbałem.
sorry, sorry.
dobrze, to dobrze, dobrze wyszło.
Jak coś, idę szybkie ZW.
No właśnie widzę.
Dobra, Ola, spoko, szybkie ZW, rozumiemy,
I tak pół godziny
Dobra, teraz...
szybkie ZW.
jej to zajmie pewnie.
Wow, dobra. Bijemy teraz tego, czymkolwiek będzie jechał z przodu. Jakby...
Nie.
Nie!
Co ty robisz?
Przepraszam! Przepraszam! Żyjesz, żyjesz, żyjesz.
Aha, bijemy Hogatego i bijesz Bartka w tym momencie. No nieźle, Bartek. Fajnego tam masz sojusznika.
Nie, żyjesz, żyjesz. Nie pomyliłem się kolory akurat, bo...
A kto powiedział, że mam sojusznika, ty?
Aha.
On jedzie jakimś gównem, małym gównem jedzie.
Wywaliłem się.
Dobra, sam jesteś małe gówno.
<laughs> Wywaliłem się.
Sam jesteś małe gówno!
Dobra, ziomy.
Oj, wypadł, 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 wypadł.
Nie wypadłem, nie, co ty, ja nie.
Kurczę, szkoda.
Co ty, proszę cię, ty z zawodowcem rozmawiasz, a nie...
Szkoda, że nie wypadłeś. Z kim?
Z kim?
Z zawodowcem,
Z kim?
Chłopie, ty widziałeś siebie w lustrze w ogóle, ty?
kolego. Oczywiście, że tak, właśnie do ciebie codziennie mówię, jestem zawodowcem.
No chyba właśnie nie, no nie bardzo.
Dokładnie tak mówię.
Kolego, chyba na bazarze kupiłeś jakiś, nie wiem, dyplom zawodowca.
Dokładnie. Na bazarze to cię robi, dęciaku, rozumiesz, flecie? Tam cichutko
Dyplom zawodowca.
A, pięknie, pięknie.
już, cichutko. Bartek, pierdolnij go!
Ta, Bartek Ledy, ty przecież Bartek sam spadnie zaraz.
No!
Bartek, walnij go tam!
<laughs> Nie trafiłem!
<laughs>
<laughs>
Bartek, biga!
Ola, Ola, proszę! Ola, obudź się! Ola, wróć z hibernacji!
Ola! Ola, wstań!
Ola, walnij go!
Ola, obudź
Śpiący!
Walnij go!
się!
Zbudź się!
Ola, zbudź się!
Zbudź się! Zbudź się!
Kurwa, zbudź się!
<laughs> Śpiący. O nie, to gówno! Bartek, dobra, jak mnie uderzysz, to bij też Sheparda od razu.
O, dawaj, Bartek! <laughs> To mnie też bij, tak, dokładnie tak.
Bo to jest pojazd typu, jak już mnie uderzysz, albo ja bym w ogóle powiedział, że tego pojazdu najlepiej nie bić,
Mnie też bij. To musisz wszystkich.
Ja powiem tak,
bo on jest do
Nie,
jak ja
dupy.
nie, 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 bijemy, bijemy, bijemy.
trafię kogokolwiek,
To jest do dupy pojazd.
Normalnie bijemy, normalnie bijemy.
ja powiem kogokolwiek trafię, to będzie dobrze.
Aha, ale Bartek, dlaczego mnie?
Dobra, to bij Sheparda.
Dlaczego jechałeś w moją stronę?
<laughs> Walnął cię!
Nie, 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 nie,
Nie walnąłem.
O.
ale jechałeś tak... O.
Aha, no i właśnie o tym mówiłem. Po prostu pojazd mnie wysrał.
Dobra, nie, to jest po prostu zero skilla.
Dlatego mu prosiłem, żeby nie walić tego pojazdu.
Na to właśnie liczyłem, zero skilla z twojej strony.
Dlatego właśnie...
Jakby, proszę cię, błagam.
Ten
Ty mi mówisz o
Ale teraz mogę...
pojazd jest zesrany.
zawodowstwie, lol.
Nienawidzę tego pojazdu.
Dobra, idę was bić teraz, idę się mścić właśnie.
Dlatego właśnie.
Będę się mścił.
Ale za co?
I słyszycie, i Shepard
Ja nie dotknąłem.
Będę się
Ale
teraz będzie bił
mścił.
ja cię nie dotknąłem nawet.
wszystkich na tych gówno pojazdach po prostu.
Będę bił wszystkich. Tak jest, dokładnie tak zrobię. O!
O.
Mówisz, że będziesz się mścił?
Spokojnie, sam się wywaliłem.
<laughs> Dałeś sobie radę, tak? Okej, super,
Także
Cześć.
super, super.
nie przejadę tego.
Siema.
No już jest po face to face ogólnie w tym momencie.
No i F1 zrobiona. <laughs>
A, <laughs> byłem jedynka.
Fajnie, Bartek, tylko że w tym momencie jest już po grze dla nas, więc...
Zoom.
No.
Nie, no przecież dopiero połowa jest, ty coś płaczesz tam, kurwa.
Dlatego, że nie ma czwartej osoby i to się skończy tak samo jak bez czwartej osoby, która będzie wywalać.
Jedź normalnie. Nie, no ale już dobra, ale ty jesteś teraz w tym momencie rampą, ja jestem gówno samochodem.
To jest to. Jaką rampą? Jak ja jadę cały czas motocyklem.
No dobra, ale no to zaraz skończysz jechać, no.
Ale dojedziesz, to będziesz chyba, nie?
No, dojechałeś już przecież.
Aha, to dzięki, Bartek. Jeszcze nie dojechałem.
No to dojedź.
Dopiero teraz dojechałem. No mówię, tym motocyklem to nawet nie jest szansa, że dojadę zawsze.
No, więc właśnie.
Dwa razy nie dojechałem jakoś. Także... Fajnie, Bartek, wiesz o tym, że on będzie za tobą jechał?
Wiem, dlatego go trzymam, bierzesz go.
Ja nie wiem, czy ty, Bartek, masz...
Aha.
Bartek, jak go trzymasz? Jak mam w niego wjechać, jak on stoi za tobą? A ty masz pieprzony pług. Bartek, jak? Pomyśl chwilę.
Wydupiłem go, spokojnie.
No i bardzo dobrze. Jak mam go ci palnąć, no? A ty nawet się nie odezwiesz, Bartek.
Przecież sam mówiłeś, że... O, utknąłem.
Jezus Maria. Tak, dopiero jak zobaczyłem, że chłop jedzie za tobą centralnie.
<laughs> O, na razie, Ola.
O, nie ma Oli.
No ale jednak powiedziałeś, tak? No to mogłeś nastroić dwóch.
O, dziękuję. Idealnie.
Mam nadzieję, że wypadnie. Jak strącić dwóch?
Nie, nie wypadłem.
Jezus Maria, Bartek, ty jesteś... Aaaa! I chłop jeszcze wjeżdża.
<laughs> Śmieszne było to. Ty nie dojechałeś, Bartek?
Nie.
Ja pierdolę, jak?
Jezus Maria. No to jest właśnie, no i to jest właśnie gra z Bartkiem. Nie ma czwartego do równowagi sił w tym momencie.
A ty tam stoję, ty wiesz, aż wypadasz tą barierę.
Bartek nawet gorzej, bo zamiast równowagi sił, to on jeszcze robi przewagę dla Sheparda.
No kogoś trzeba no robić, no kogoś trzeba.
O, dobra, nie zestraj się tam się, pozdro.
Dobra, wal Shepardzika tam.
Dzięki Bartek, Dzięki Bartek, gramy
Proszę bardzo.
Wal Shepardzika.
razem, pozdrawiam.
Wal go!
Wal, wal, no.
Też pozdrawiam serdecznie.
<laughs> Nie.
Wal, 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 wal.
Okej. Walnąłem, żeby nie było.
O. A ja podjechałem pod niego i wypadł. Ty, dobrze, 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 Bartek.
Nie, nie, to nie ty, nie ty, nie ty, w ogóle.
Jak nie? Jak nie, chłopie?
No nie ty, no ty proszę cię.
Podjechałem pod ciebie centralnie. Przecież
Nie, to
Nic mi nie
tyś się na mnie wydupcył.
wyglądało tak.
zrobiłeś, nic mi nie zrobiłeś,
Nie, to wyglądało tak, że...
Wydupcyłeś się na mnie, gościu, wydupcyłeś się na mnie
nic mi nie zrobiłeś.
Nie, mój to
tak o.
No dobra, wydupcyć to ja
wyglądało tak, że
Tak
cię mogę w
się z
o się
dupę, jak będziesz
Shepardem
wydupcyłeś,
chciał.
walnąłem.
chłopie, wydupcyłeś się.
Jak będziesz chciał, także tyle. Nie, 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 ziomek, proszę cię.
Tak o, wziąłem i cię popchałem, jakbyś stał nad krawędzią, ja bym cię popchnął tak leciutko.
No. Ja po prostu przeskoczyłem, rozumiesz?
Chłopie, dokładnie tak zesrałeś się, a nie przeskoczyłeś, chłopie.
Przechyliłem się nad tobą, ty mnie nawet nie dotknąłeś, a
Chłopie,
Przechyliłem się nad
nie, że
nigdy w życiu
tobą.
kurwa, wy ten.
byś nawet nie przeskoczył takim wielkim klocem nade mną.
O, to walnij go od razu, jak mnie walniesz. Kurwa mać, Bartek.
Dokładnie, bardzo dobrze.
Bartek, ale to od razu walnij dokładnie, tego.
Bartek teraz mnie palnie.
Nie, nie, bo znowu będzie płakał, to zastanawiam się teraz właśnie.
Tylko teraz nie miał jak palnąć, bo... Nie, bardzo dobrze, nie bij mnie, jestem na pierwszym miejscu, bardzo dobrze.
Nie no, walnij, walnij.
No dobra, dobra.
Tak jest.
Bardzo dobrze, Bartek.
Teraz go bij. Tylko poczekaj tam, poczekaj!
Jak jestem na pierwszym, to jak najbardziej, Bartek.
No właśnie, ja pierdolę, ty jesteś kurwa...
Bibi.
No nie mogę, no nie mogę.
Bibi. Dawaj, Bartek.
No nie mogę. On nawet specjalnie, kurwa, nie rozumiesz, że jak są dwie drogi, on zwolnił po prostu, a dlaczego ty nie zwolniłeś?
Wie, nie chciałem się czekać, no.
Czemu ty nie poczekałeś na jego ruch? I teraz go jebnij, no!
No masz.
O!
No i palnął, widzisz?
No Jezus Maria, ale
To było
O.
ta karkołomnie w ogóle, Boże
zagranie taktyczne, spokojnie. To było taktyczne <laughs>
Tak, no mówię, z
Święty.
zagranie.
Bartkiem jak grasz, to jest ciężko.
Boże Święty.
To było taktyczne zagranie, spokojnie.
Ta, no.
Wszystko zaplanowane.
Taktycznie Bartek wziął i wypadł po prostu sam z siebie, jak
No tak, żeby potem
Mhm.
rozumiem.
Hogatego strącić.
Łe, łe, łe.
A, to ja bym się tym nie chwalił może właśnie.
Aha. Ale to nie strąciłeś go. Właśnie nie strąciłeś go jak coś tak dla szybkiego przypomnienia.
No i nawet gdyby, to bym się tym nie chwalił, bo to tak nie bardzo
O
Ale lubi się...
fajne.
Zostaw mnie!
kurde.
<laughs>
O cholera.
Zostaw mnie!
O Holender, ty!
Dobra, utrzymałem się!
Jedź, Bartek! Jedź tym! Jedź tym gównem.
Wow.
Chłopie.
Zium.
Mater dear.
Kurcze pieczone, trzeba go gonić teraz.
Alma mater. Alma mater.
Trzeba go gonić.
No to go goń.
Gonić gnojka.
To go goń.
To go gonię, Bartek, no kto inny ma gonić jak nie ja, no.
No ja go nie dogonię no tym pojazdem.
No zdecydowanie go nie dogonisz.
Ziup. <laughs>
<laughs>
Nawet jakbyś chciał, no.
A może bym chciał, może bym nie chciał.
Wow!
Oho, oho. O, teraz jedziemy Bartkiem, ty.
<laughs> Bartek!
Jak jedziecie?
Bartek.
Bartek!
Bartek.
Nie!
Ja nawet nie chciałem, tak szczerze.
<laughs> Nie wiem.
Bartek. No przecież nikt nie chciał.
O, jest teraz ja mam ten trójkołowiec.
Szkoda, że jesteś za mną, Hogaty. Naprawdę bardzo mi szkoda, że jesteś za mną.
Ja mam teraz ten motocykl trójkołowy.
Śmieciu najgorszy. O, ty kurwo, szmato zajebana, ty, no.
Łe.
No mówię, szkoda, że byłeś za mną, no.
Jak mi bardzo przykro z tego powodu, Shepardzik.
Ej, proszę na mnie nie strącaj, mam ten pojazd trójkołowy.
A, dobrze, dobrze, dobrze.
Jak mi przykro. O, teraz weź mnie nie strącaj, mam pojazd trójkołowy.
No tak.
Ty. A wcześniej jak myśmy jechali, to Shepardzik to nie miał oporów.
Ja cię nie strącę. Ja cię nie strącę.
Ale to Shepardzik, a nie ja.
Ja cię walnąłem?
A, no dobra.
No nie ja cię zostawiłem chyba wtedy.
Dobra, dobra.
Walnąłem cię na tym trójkołowcu?
Dobra.
A ty to tak, że ty się wyjebałeś?
No tak, musiałem cię ominąć i wyleciałem raz.
A, no to właśnie, to się nie walnąłem!
No właśnie, także...
A to tak, no
O, proszę być.
O, rampa.
rozumiem, no rozumiem. W taki sam sposób Bartek może się też zesrać.
Ja jestem, kurwa, Bartek, ja pierdolę, ty no kurwa, no, ja
<laughs> Jezus Maria.
A, Hogaty jest pierwszy.
jebie. No, kurwa, no przecież, a ty możesz razy Z, kurwa, kup. No nie możesz, <laughs> ja pierdolę. Zero, kurwa, logicznego, ja jebie, nie,
O kurczę.
No jak już zobaczyłem, no.
dobra jest. No jeszcze rób mu większą przewagę, rób mu jeszcze większą przewagę, kurwa mać,
O kurczę,
Jest drugi płacze się odezwał, no nie mogę,
no.
ale on dojedzie do mnie, to jest
no.
Dojedź do niego i go wyjeb, proszę, zrób to,
najśmieszniejsze. On dojedzie i mnie palnie jeszcze.
No dobra, przynajmniej, no dobra, skoro prosisz.
chociaż tyle, mniejsza ta, proszę.
O kurczę, bo już mi ręce po prostu sztywnieją.
No.
Także już tak śmiesznie, że aż mi tlenu brakuje, ty.
No, szkoda, że nieco innego ci sztywnie akurat.
<laughs>
<laughs>
O, wy się śmiejecie, a to poważne sprawy są. <laughs>
Nie no, wiem, wiem.
Tak, a kogo?
O kurczę, pieczone. To co, Shepardzik?
Kurwa szmato zajebana. No, o, dobrze, że się nie zrobiłeś.
Ale ci się nic nie stanie, widzisz?
No nie, nie, nie.
Dobra, jestem jak coś.
A to super, Ola.
Także, no, cześć Ola. <laughs>
Za późno.
Pierwszy zaprasza, wiadomo, to taka jest zasada.
O.
Tak. <clears throat>
Także Hogaty.
Dobra, to teraz wy się odzywajcie, ja już kończę wyścig. <clears throat> No było zabawnie tak, że aż mi tlenu zabrakło. Jest dopiero maj, widzowie, a ja już oddychać nie mogę na odcinku, także bez kitu.
Dobra, bo musisz otwierać, kup sobie ten, klimatyzacja, a nie tam.
Jakąś klimę by się przydało, faktycznie.
Ta. <clears throat> Co tam jedzie za mną?
No, ale to nie jest prosta sprawa z klimatyzacją w bloku.
No, się musiałem, kurwa, no tym niestety, kurwa, ci nic nie zrobię.
Niestety. Także...
Tak.
A czym nie zrobisz? Buggy rampą? Buggy rampą dużo możesz zrobić.
Ta, no.
<clears throat>
Ole!
Ole, ja pierdolę.
Ole! O kurczę, czym ja jadę? <laughs> Dobra, to jest koniec.
On jedzie trójkołowcem.
Tak, koniec wyścigu dla mnie.
Bartek, mam dla ciebie misję.
On nawet jak mnie nie wywali, to ja się wywalę, także...
Znowu? Ile tych misji? Co ja, kurde, jakiś agent
Na razie.
Ale Bartek póki co jeszcze ani jednej nie udało ci się zrobić.
specjalny? Nie trafiłem go.
Ani jednej.
<laughs> Nie trafiłem go.
I jeszcze go nie trafi.
Ej, przepraszam bardzo, ale trafiłem go kilka razy.
<laughs> Spokojnie, dalej. Ale to prawda, parę razy mnie trafił, żeby nie było.
To, że nie wyleczy, to już inna sprawa.
Parę razy mu się udało.
O!
O kurczę, było blisko.
Ty! Nie sądziłem, że to... Ja myślałem, że ci wyjmę, tak szczerze.
Nie, no było blisko, było blisko. <laughs> Tu proste, tu proste, gościu. Tu proste. Dobra, mam tego.
Ja byś nie mógł kończyć, nie mógł kończyć.
Mam pług. Mam pług w tym momencie.
No, to co z tego?
Bartek?
Bartek ma
Chcesz się
Znowu ja.
misję.
zmierzyć? A czym jedziesz, Bartek?
To ja, to ja, to ja, to ja, to ja!
A!
Kurwa!
<laughs>
Spokojnie, przecież żyjesz.
Nie możecie, Bartek padł.
No tak, no jedno, no oczywiście, że mnie jedno, no.
Jezus Maria.
Jeszcze jechał ze mną ta kurwa na podwoziu. A, żeby cię kurwa Bartek. Ty masz problem z czytaniem?
No, Bartek właśnie wyleciał jak coś.
Zatrzymałem go!
Bartek właśnie wyleciał.
Ty masz jakiś problem z czytaniem, Bartek, czy o co chodzi?
A zatrzymałem go na chwilę.
<laughs>
Z czytaniem nie mam, ale z myśleniem już tak.
A.
A, no to wszystko wyjaśnia.
<laughs>
Także, no, spoko.
Mhm. Aha.
Wydopiłem go?
Nie.
Kurde, prawie.
Ach, ale było blisko, to prawda. To ci trzeba przyznać.
Bartek, dobrze, dobrze Bartek, że dałeś mu wygrać. Dobrze Bartek, fajnie, że dałeś mu wygrać.
Bardzo blisko. Dzięki, dzięki.
Puknąłem go przecież!
Dzięki, Bartek.
Co prawda musiał tam napłakać na ciebie mocno, ale...
A ty to nie?
<laughs> No, to prawda.
A ty to nie?
To prawda.
Przepraszam bardzo.
Ja?
No, to jest
No.
Ja też.
Shepard właśnie.
Ale to w momencie, w którym bijesz mnie i dajesz mu przewagę.
No ja tak samo, ja tak samo.
No właśnie.
<laughs>
Cześć.
Ale Bartek fikoła zrobił.
<laughs>
No tak, zrobił fikoła.
<clears throat>
Zrobił fikoła. I potem nazwiesz odcinek znowu. Pojechałem face to face na pełnym luzie.
Zrobiłem fikoł. Na pełnym luzie.
A to ostatni odcinek na kanale. <laughs> Od 5 dni. No cóż, żarcik kosmonaucik się tam nam podpalał.
Było fajnie.
Fajnie, Bartek, że dałeś mi wygrać. No.
A nie ma za co, nie ma za co.
A, szkoda mi nawet strzępić moich nadobnych.
Spokojnie, następnym razem ja ci dam wygrać. <clears throat> No.
Mhm.